Dawno, dawno temu, a może nie tak dawno, za górami, za lasami, <laughs> a może gdzieś niedaleko, żyła sobie gospodyni. Miała kozę, psa hałaska i kotka wąsatka.
<laughs> A, tak, tak, czas na podwieczorek. Chodźcie. A? Ostatnie. Chyba podzielę na pół. O! <laughs> Och ty moja kusko. Jest z was największa, to i jeść musi dużo. Napijcie się mleka. Proszę.
Dzień dobry, pani gospodyni. Nie znalazłaby się dla mnie tutaj jakaś praca?
Dzień dobry, dziecinko. Wejdź, ogrzej się. Gorącej herbaty ci zrobię. Pewnie głodna jesteś.
Aha.
A gdzie twój dom? Rodzice?
Nie mam domu. Jestem sierotą. Długo wędruję od wsi do wsi. Szukam pracy.
Proszę.
Pyszne.
Jeszcze? Chcesz pracować? A kozę pasać byś umiała?
Tak, na pewno. Bardzo lubię zwierzęta. Dam sobie radę.
Nie plącz mi się tu i bądź grzeczna. To zostań u mnie. Jutro z nią na łąkę pójdziesz.
Dziękuję, pani gospodyni.
Proszę, najedz się dosyta. Jeszcze herbatki?
Chodź, Kusko, idziemy na łąkę. Będę cię pasła. Dziękuję. O.
<laughs>
Hej, co się mówi?
I co, najadłaś się, Kusko?
Nic nie jadłam, nic nie piłam. Kiedy biegłam przez mosteczek, chwyciłam jeden listeczek. Kiedy biegłam przez grobelkę, wypiłam wody kropelkę.
Przecieżeś gruba jak beczka.
Ten jeden boczek spuchł od niejedzenia, ten drugi boczek spuchł od niepicia. Ani za grosik nie ma we mnie życia.
Toś ty taka, marsz do domu, ty też pójdziesz spać bez kolacji.
Ale ja...
Na głodniaka. Najadłaś się wreszcie, Kusko?
Nic nie jadłam, nic nie piłam. Kiedy biegłam przez mosteczek, chwyciłam jeden listeczek. Kiedy biegłam przez grobelkę, wypiłam wody kropelkę.
Przecieżeś jeszcze grubsza.
Ten jeden boczek spuchł od niejedzenia, ten drugi boczek spuchł od niepicia. Ani za grosik nie ma we mnie życia. O,
Toś ty taka, a wynoś mi się stąd na cztery wiatry.
ale ja...
Takiej pasterki nie potrzebuję.
Przecież...
Fora ze dwora.
A gdzie Zazulka?
Wygoniłam ją, bo kozy nie karmiła.
Za co? Źle zrobiłaś, gospodyni. Źle zrobiłaś.
Jak to źle, kiedy ją głodziła? Koza wszystko mi powiedziała.
Nie wiadomo, czy to prawda. Nie wiadomo.
Tak? To się przekonamy. Jedz, Kusko, jedz. O, oj, tam nie wchodź, do wójtowej gruszki nie wolno.
Najedz się do syta. Chodź, kusko, czas do domu wracać. Zaczekaj, zawołam gospodynię. No i co, najadłaś się do syta?
Nic nie jadłam, nic nie piłam. Kiedy biegłam przez mosteczek, chwyciłam jeden listeczek. Kiedy biegłam przez grobelkę, wypiłam wody kropelkę. A jeszcze do tego nie żałowała na mnie kija dębowego. Te oba boczki tak spuchły od bicia. Ani za grosik nie ma we mnie życia.
Toś ty taka kozucha kłamczucha. Cały dzień cię pasłam, kwiatuszkiem zaganiałam. Już ja ci dam kija dębowego, skórę ci wygarbuję.
Au! Au! Oj! Au! O! Jestem niezwyciężona! Nikt mnie nie pokona! Rogami cię pokłuję, kopytami stratuję, wiej, bo pożałujesz!
I gdzie ja się teraz podzieję? Przecież to była moja chatka. Wilczku, wilczku, szary bracie, pomóż mi. Miałam chatkę, przyszedł jakiś srogi zwierz i mnie wygnał. Błagam, przepędź go.
Musimy sobie pomagać, chodźmy.
<laughs>
Hej, ty, coś tam wlazł. Wychodź zaraz, bo to lisia chatka.
O, zapraszam drogiego gościa na obiadek. Ach, ta lisica, szalona dziewczyna, zaprasza gości i potem zapomina. Jakże mi miło się z panem spotkać. Na początek może koktajl? Hmm?
Wody! Wody!
Misiu, misiu, mocny bracie, pomóż mi. Miałam chatkę. Przyszedł jakiś srogi zwierz i mnie wygnał. Błagam, przepędź go.
No, sam nie wiem.
Chodź, pokonasz go jednym pazurem. Co to dla ciebie?
Hej, ty, coś tam wlazł. Wychodź zaraz, bo to lisia chatka.
Nawet niedźwiedź nie dał mu rady. I co ja teraz zrobię? Au!
Przepraszam, zajęte.
Jeżu, Jeżu, mały bracie, pomóż mi. Miałam chatkę. Przyszedł jakiś srogi zwierz i mnie wygnał. Błagam, przepędź go.
Dobrze, chodźmy. Hej, ty, coś tam wlazł. Wychodź zaraz, bo to lisia chatka.
Czego tu? Uciekaj, bo skończysz jak wilk i niedźwiedź. A poza tym nikogo nie ma w domu. Au! O, ja koza nieszczęśliwa, ledwie jestem żywa. Mam na grzbiecie jeża, okrutnego zwierza. Jak rzep się we mnie wrzepił, nie mogę go odczepić. To ty, kozucho? Zaczekaj, pomogę ci.
O! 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 <laughs> O!
To ja, kozucha, byłam kłamczucha. Dobrze jadłam, dobrze I nigdy bita nie byłam. Me! Przepraszam.
Ja też cię przepraszam, Zazulko. Nie miałam racji.
I do dziś żyją szczęśliwie. Gospodyni, Zazulka i Kozucha, <laughs> już nie kłamczucha. Za górami, za lasami, a może gdzieś niedaleko.